No sroczka sobie radzi po prostu tak, że jest przeszczęśliwa, że została wypuszczona i oczywiście szaleje jak pijany zając. No to już nie pierwszy dzień. Ale reszta koteczków też jest przeszczęśliwa. O, jakie tutaj dwie siostrzyczki, one się tak lubią. Czekaj, czekaj. Pff, nie mam szans najmniejszych złapać. Cześć, Niunieczka, tobie się tak spodobał ten koszyczek? Melusiu śliczna? No daj tutaj piątkę. Daj pionę. No. Co to takiego? Co to takiego? Ty jesteś taka samodzielna dziewczynka i tobie jeszcze tak ciotka nie była potrzebna do tej pory za bardzo. Ty od początku byłaś taka piszczałka, nie na rączki, tylko nie na rączki, bo piszczę. Jakby mnie ktoś ze skóry obdzierał, tak? <laughs> Cześć, Eluńka. A ty jak ty wyrastasz już, jaka ty jesteś długa. Gdzie ta kuleczka nasza? Szczęśliwie się składa, że sroczka jest taka leciutka, najlżejsza z nich wszystkich. Prawda? Bo im lżejsza, tym mniejsze są te obciążenia. Kto tutaj wpadł? Eluchna? O, i następny kotek. A tutaj miłośniczka koszyczka, tak? Proszę, zobacz, tak też można leżeć. No i co to się stało? Co to się stało? Hop. <laughs> Teraz do góry nogami? No widzisz? Taki długi kot, kot na metry. Możemy mierzyć koty, ile mają od uszu do ogona. Ty się akurat mieścisz, koszyczek szyty na miarę. A ty? Ty mnie zaczepiasz? Taki kochany kotek. Ty mnie zaczepiasz tak ślicznie. Brawo, brawo. Brawo, brawo, brawo. Dobrze, troszkę teraz zrobimy przerwę w tym filmiku. Elunia zrobiła kubkę, zakopuje ładnie. Grzeczny kotek, grzeczny. Grzeczny, śliczny kotek. O, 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 patrzcie, patrzcie. No nie powinnam tego pokazywać w ogóle. Prawda? Powinnam udawać, że ona jest taka grzeczna. Chodź, wiesz co, mała, bo ja bym chciała, żebyś ty pokazała, jak ty chodzisz. No, pokaż.
No, chodzisz tak sobie, ale za to skaczesz i biegasz po prostu wyśmienicie. Aż strach. Daj sroczce cycuszka, daj, ona tak prosi, zobacz. No jak idzie, to już naprawdę w ogóle nie kuleje, no może ciuteńkę. Czyli ona cały czas tak ciuteńkę tylko kuleje. A, a wariatuncie mają po prostu czas zabawy. Trudno za nimi nadążyć. Nelciunia, daj sroczce cycuszka. No, to już ostatnie dni, kiedy możesz dać, bo niedługo jedziesz do domku swojego. Już czas najwyższy na ciebie. Tu zabawy. To była Mela i Lelek się bawili. Tam Elunia się bawiła z kawką. Tu jest piękny Felicjan. Sroczka poszła jeszcze sobie coś zjeść. I prosi mamusię, prosi, mamusiu, daj cycuszka. A mamusia chyba nie, nie wiem, o, może. Ale byłoby cudownie, jakby tak chociaż chwilkę, bo ona tak potrzebuje bardzo. Dzieciaczki są już po mleczku. O, niestety. No Nela już ma dość tego. Ile można karmić dzieci? Może ją jakoś ubłagamy?